Gdy rozum ludzki zmęczony, historia się wścieka i budzi demony, i płyną handlarze bananów pod prąd, zaledwie wyszli na ląd. Zaledwie z gałęzi się zeszło, już nudzi parlament, koledzy i przeszłość. Ach, gdzie jest Don Kichot? Czy biegnie do kas? Ach, zabierz, zabierz i nas.
To nie jest czas dla człowieka, kto olej ma w głowie, niech z nami ucieka.
Pal diabli rozróby i skargi do nieb,
Od których się trzęsie step. To nie są czasy dla ludzi.
Kto w nocy z kamieniem na sercu się budzi.
Pechowiec, co śnił o wolności nieraz, niech bierze nogi za pas.
Trudno, było, nie było, chodźmy tam, gdzie jest miło, gdzie czysta jest woda, zielony jest las, gdzie w sercach pogoda, gdzie lubi się nas, gdzie jeszcze się nic nie skończyło.
Niech człowiek rozumnie dojrzewa
Lub wejdźmy, kochani, z powrotem na drzewa.
i kręć się historia od tyłu po kres, gdzie pogrzebany pies. A gdzie jest ten pies pogrzebany? Wszak Polak to chłopak, że przyłóż do rany.
Lecz kto nie chce kupą skandować i pleść,
Od zaraz do kąta i cześć.
To nie są czasy dla ludzi. Kto w nocy z kamieniem na sercu się budzi, niech bierze kobietę, niemowlę i psa do Arki Noego i pa.